Witam was, widzowie, w Terrarii. Dobra, więc może yy, wiem, chujowe było przywitanie, ale co tam. Ym, stworzymy sobie może taką nową postać. Mm, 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 ja za chwilę wam objaśnię w ogóle, co to Terraria. Najpierw sobie stworzymy postać. O, ja chcę niebieskie włosy. O, coś, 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 coś takie. Takie będą. Może jeszcze troszeczkę jaśniejsze. O, takie będą fajne. Mm, oczy, oczy sobie zrobimy takie, takie brą-, brązowe. O, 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 o. Mm, skin, skin to jest... Aha, skóra. Okej, okej. To sobie zostawimy o taką. Mm, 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 klo... A, że ubranie, dobra. Clothes, tak, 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 chyba dobrze wymawiam, dobra. Mm, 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 sobie tą, tą kurteczkę damy, damy taką, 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 mm, mm, niebieska czy zielona? No niebieska, no powiedzmy, że będzie taka fajna niebieściutka. E, później to, to, to są chyba rękawki, tak dobrze myślałem, rękawki, rękawki sobie damy takie bardziej o, przyciemniane. I ten, i pants, pants to, a to spodnie, dobra. To spodnie sobie damy teraz takie jaśniejsze. O! I buciki, buciki sobie damy takie chyba i, i, i. O, takie będą fajne, dobra. Więc back, back, back. Yy, teraz. Dobra, co to są? A dobra. Więc sobie stworzymy postać. Postać będzie Trebuu. Dobra, accept. Więc teraz zbieramy sobie postać. Tutaj oczywiście i inne światy, co nie tutaj jak to, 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 to sobie mogę usunąć nawet, bo to stary świat, więc um, z innego konta, bo miałem kiedyś inne konto na YouTubie i takie tam, no, bla bla bla. Sobie stworzymy nowy świat, będzie on medium. Medium jest najlepsze, bo, bo, bo tak, bo duże to po prostu um, zbyt dużo tam jest, żeby po prostu robić z tego serię. E, więc sobie go nazwiemy U, e, YouTube Trebuu. Dobra, będzie, albo dobra, jedno U. E, accept, dobra, tutaj nam się ładnie świat y, tworzy. Była mała ścinka pewnie przez to. Mam nadzieję, że tego nie będzie widać. O, tutaj słoneczko, możemy sobie nim machać. Y, I tak, co to jest Terraria? Terraria to jest gra dwa D, dwa D, ale nie hejćcie, nie hejćcie. To jest zajebista gra, bo bardziej się tutaj twórcy przyłożyli niż do robienia Minecrafta, może nie pod względem aktualizacji, bo tutaj aktualizacja chyba wychodzi raz na rok, kurde. Ale gierka zajebista, przed którą spędziłem wiele godzin i No i no i no i ogólnie fajnie. Mm, dobra, mogłem w sumie... Dobra, jest świat, wchodzimy na niego. I to jest tak, i tutaj mamy świat. O, jesteśmy my, tutaj jest ta, jak to nasz taki przydupas, który nam tutaj pokazuje różne rzeczy. Tutaj jak nie wiem co, co jak skraftować, to wkładamy materiał i tam on nam pokazuje, co jak skraftować. Dobra, na początku oczywiście standardowo, jak w każdej grze, trzeba sobie zbierać drewno, co nie widzicie, o, i drewno już nam poleciało. Yy, I też trzeba tutaj kamienia na piecyk. Piecyk tutaj jest bardzo potrzebny, tutaj nie przypalamy, tak jak w Minecrafcie węglem czy drewnem, tylko tutaj tak z dupy się przypala. Yy, jak widzicie, w prawym rogu jest mapa i, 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 i ogólnie fajnie, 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 bardzo. Yy, na początek oczywiście nic nie mamy, tutaj już są, na, na Escape'ie tutaj się otwiera crafting. Dobra, pół. Yy, dobra, może ja tak sobie tutaj trochę przejdę po świecie, co nie, i, i, i będzie fajnie. O, jak widzicie, tutaj jest taki slime, co nie? To jest taki slime jak w Minecrafcie, co nie? On, on, on dosłownie jest identycznym odpowiednikiem jego i te slimy opłaca się w dzień w sumie zabijać, e, przynajmniej na początku gry, ze względu na to, że one dają e, T T T. Mm, dają, dają e, żel, a żel służy do robienia pochodni, więc e, no wiecie, wiecie, to, to jest podstawa, co nie? Tutaj jak widzicie mamy iron, który właśnie zebrałem. W sumie tutaj ten, ten e, jak to stone tego kamienia też możemy zebrać. Mam dwa slimy, na razie je zostawię. E, e, e. Dobra, mamy chyba już pochodnie, nie, nie mamy. Dobra, to sobie skraftujemy pochodnie. O, dobra, tylko sześć możemy. O, i tutaj jest w sumie koper, więc fajnie, ale najpierw trzeba zabić oczywiście te slimy. Tyż, tyż, tyż. Co wali więcej damage'a? O, kill off, kill off, kill off więcej damage'a wali. O, widzicie? Coś, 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 coś nowego niż, niż w Minecrafcie. Dobra, ja tutaj sobie skończyłem kopać tutaj kamień i, i koper, bo, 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 bo był nam bardzo potrzebny. Jak widzicie, tutaj już nas atakują wszelkiego rodzaju, kurde, slimy inne, które nas mogą już zabić. O, fajnie, dwadzieścia H P mamy, w prawym górnym rogu nam pisze. Dobra, dobra, jak na razie udało nam się przeżyć. Jeszcze tego chciałbym zabić. Tylko nie wiem, czy on tak łatwo się da, żeby na nas nie skoczył, bo nas zabije. Dobra. Więc dało ra-, dało radę. Sobie trochę drewna pościnamy. Ja tutaj zrobię takie malutkie cięcie, wiecie, i, i sobie pozbieram trochę drewna na taką pierwszą mm, bazę. Więc no, po cięciu się widzimy. No więc dobra, ja sobie tutaj troszeczkę drewna już pozbierałem. Jak widzicie tutaj, o, slime, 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 dobra. Eee, no, no, zabiliśmy. Eee, I w sumie pójdziemy się przejść trochę teraz w drugą stronę, bo, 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 bo druga strona i po prostu mogą być, ja czekam tam na jaskinie, na jakieś skrzynki w ogóle.
I tak może ja tak trochę opowiem o tej Terrarii, bo tak, tak, tak trochę może większość osób nie wie, co to jest, jak to się gra i w ogóle. No to jest po prostu taka gierka survivalowa jak Minecraft. Y, tutaj chodzi o przeżycie, nie? Tutaj nie ma głodu. Y, jest y, ogólnie, jakby to powiedzieć, to jest ogólnie taka bardzo fajna gra, tylko, tylko to no, po prostu trzeba ją zrozumieć, co nie? Bo jeżeli spo-, będziecie patrzeć na to tak spektycznie po prostu i o, dwa D, gówno w ogóle, nara, co nie, no to nie, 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 to nie, to nie będzie dla was. Dobra, trochę tam kamienia mamy. Ja tutaj, o, króliczek zabiliśmy. Chu- O, dobra, ja tutaj sobie już znalazłem jakąś kopalnię i w miarę blisko nawet od, od naszego respa i, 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 i fajnie, bo, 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 bo przyda nam się kopalnia, bo, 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 bo trzeba, wiecie, nakopać parę rzeczy. Dobra. Mm, trochę kobla, trochę kobla musi być. I tak jak mówiłem, ta gra jest ogólnie bardziej rozbudowana niż Minecraft, bo ta gra choćby się dzieli na mm, trzy, tak trzy chyba tryby. Dokładnie nie pamiętam na ile, ale tak, chyba trzy. Inaczej jest y, hard, mo hard mody to są po prostu y, i one występują po prostu, jak się pokona takiego głównego bossa, czyli Wall of Flesha. Y, to, tutaj to jest taki główny boss, jak się kopie tutaj bardzo, bardzo dużo, długo ten y, w dół, to, to po prostu dokopiecie się do takiego odpowiednika y, tego Nethera y, z Minecrafta, co nie? I, i w tym właśnie mm, piekle y, będzie y, taki, taki y, boss y, Wall of Flesh, czyli taka ściana mięska. Y, I po prostu jego będzie trzeba zabić, żeby, żeby tak jakby odblokowały się po prostu nowe, mm, mm, nowe, nowe, jak to powiedzieć, jakby to wam nazwać tutaj, e, te, czekajcie, niech pomyślę, mm, biomy, o. Dobra, mam tutaj troszeczkę pochodni i, i co, i po prostu nowe biomy, uwierzcie, to nie jest takie coś jak w Minecrafcie, że o, odblokowuje nam się, dajmy taka przykładowo dżungla i, i tyle, tylko w pizdu innych biomów, znaczy nie w pizdu, no korupcja będzie się, o właśnie ten biom zacznie się szerzyć i ten, i jak ten biom zacznie się szerzyć, to jeszcze będzie tak jakby dobry odpowiednik tego, e, tego biomu, e, czyli Hollow, tak, tak, nie wiem. A, haha, gonią nas, gonią, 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 fuck you, fuck you, fuck you. A, dobra, dobra, ja uciekam, ja uciekam. O, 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 won, won. Won, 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 ja tutaj jestem do, do skrzynki.
Więc dobra, więc jestem już tutaj, gdzie zginęliśmy, a raczej ja zginąłem. O, jest bardzo fajna broń, bumerang, to jest taka jedna z lepszych początkowych broni i ona się później strasznie przyda. E, dobra. Mm, no widzę, widzę, że tutaj już na nas czekają te, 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 jak one, e, Eater of Souls, e, które, które by chętnie nas już tutaj zabiły. I fajnie, bo już drugi się przyłączył, więc, więc po prostu chyba e, dednę, bo nie mam po co już tutaj żyć. Albo po prostu, o, postaram się zejść niżej i wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. No, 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 ja właśnie tak, co nie? Więc bardzo fajnie. Druga śmierć w pierwszym odcinku, no, no, no ładnie. I już widzę, że tutaj noc się robi. Noc się robi, to ja bym tutaj już zaczął robić nam domek. Domek, tutaj jest taki fajny, płaski teren, tutaj się jego jeszcze trochę wyrówna i będzie ładnie, co nie? Albo nie. Albo dobra, tutaj, tutaj będzie fajnie, będzie ładniej w ogóle. Więc szybko ja tutaj jakiś, e, będzie, będzie taka mała prowizory, e, prowizorka, co nie, bo w Terrarii, oj, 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 tutaj nie ma co szczerze się bawić w jakieś budowanie na początku, bo dopiero później się zaczyna zabawa w tym, z tym, e, więc e, no wiecie, po prostu to się na początku nie, nie opłaca. I, i, i dobra, taki po prostu prowizoryczny domek na szybko, co nie? E, bo no cóż, e, w Minecrafcie ok, jeszcze coś tam wybuduję, ale w Terrarii już z kolei nie, nie potrafię ni chuja, co nie? To jest tak ciężkie, że no, no, no cóż, no boję się po prostu nawet kombinować coś z tym e, budowaniem. Dobra. Trzeba sobie jakoś to szybko ten zrobić. O, o, o. I już jesteśmy w miarę bezpieczni. Teraz tylko jakiś crafting sobie postawimy i widzicie, odblokowały nam się różne e, rzeczy do, do budowania. Sobie tutaj walniemy drzwi. E, a, a nie, dobra, to się tym kopie, bo zapomniałem niestety tutaj e, drewno się kopie, tak? No, drewno się kopie kilofem, że deski, bo, bo tak, bo po prostu wymysł twórców. Dobra, mamy tutaj, o, naszą pierwszą chatkę. To oczywiście, no co, trzeba zrobić sobie e, ten e, piecyk i musimy przepalać choćby takie sztabki, żeby zrobić z nich y, to po prostu te, jak to, znaczy musimy przepalać rudę, żeby zrobić z nich sztabki. O, jak widzicie, tutaj zombiaczek do nas idzie. Sobie stworzymy też kowadełko, kowadełko, o, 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 tutaj sobie ładnie postawimy i zobaczcie, i te zombiaczki, co nie, one są bardzo miłe, miłe, co nie, no, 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 po prostu fajnie. Ja tutaj się staram jeszcze przetrwać taką pierwszą noc, żeby wam pokazać, jak to jest, czy jest trudno, czy łatwo. Dobra, sobie, albo dobra, tutaj sobie zrobimy takie wejście na górę. O, na szerokość trzech. Sobie walniemy jeszcze, o, co to jest? A, wędka, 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 dobra, fajnie, wędeczka.
E, E, won, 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 won. Get the fuck out, motherfucker. E, e, dobra, ja chyba sobie tutaj zbuduję tak, tak na szybko, jak to. Zaraz taką ścianę, żeby mi tutaj nie mogły one y, przejść. Ja bym chciał, żeby z nich coś dropło przydatnego, na przykład y, rączka zombiaka, bo ona jest tutaj strasznie przydatna na początku. To jest taka lepsza z początkowych broni, bo zadaje bardzo duży damage jak na początku i, i po prostu no jest, jak to, no, czy ja wiem, czy łatwa. Może łatwa nie jest do zdobycia, ale e, nie jest też trudna po prostu, czyli taka, taka średnia, co nie? Dobra. Więc sobie tutaj tak przy okazji będziemy budować, jak te zombiacz... No nie, no kurde, cwelu, nie. No nie, no nie, no nie, no nie. I widzicie, i to jest takie normalnie chamstwo, co nie, bo ten e, N P C, co nie, normalnie będzie nam tutaj tak chamsko otwierał drzwi. Może ja sobie, o, tutaj postawię tak, tutaj tak zrobię, o. I fuck you, fuck you, walcie się. I widzicie, i tak można choćby pierwszą noc przeżyć. E, tutaj nie ma łóżka, nie prześpimy się, znaczy jest łóżko, ale ono służy nie do, nie do tego, co w Minecrafcie, że e, do pominięcia nocy, tylko do, do, do e, zapisania sobie tak jakby e, respawna, więc no, jak widzicie, kompletnie co innego, więc tak, e, zauważcie, że nam dropnął, znaczy nie dropnął, tylko zdobyliśmy w skrzynce ten boomerang, a to jest straszne ułatwienie na początku, bo on zadaje e, no, dobry damage. To będzie taka jedna z, przez większość czasu no, początkowych broni dla nas, bo, bo tutaj mieczyki i inne takie no, niezbyt się przydają, a przynajmniej według mnie. A bardziej się opłaca choćby z takich rzeczy to stworzyć sobie kill off. O, jest iron. Dobra, i jak mamy, i co? I trzeba sobie zrobić jeszcze taką ala półeczkę, żeby, żeby móc stawać na tych, tych tutaj, żeby jakby to powiedzieć, schodki, coś takiego. To sobie tworzymy takie te wooden platformy, o, je sobie stawiamy i wtedy to wygląda o tak, że skaczemy i już tutaj jesteśmy. Więc tak, więc, więc ja już tutaj, o, yy, jak wam, znaczy jak to robiłem, to jest taka ściana, co nie? Tak jakby, jakby to powiedzieć, no ta ściana w tle, czyli tak jakby ten drugi plan taki obrazka, yy, to to jest właśnie ta, ta ściana i, i widzicie, to od razu lepiej wygląda i na przykład jak chcecie, żeby N P C się wprowadził do was, to musicie zrobić taki, taki oczywiście domek, yy, gdzie musi być po pierwsze jasno, po drugie musi być właśnie ta ściana i ten, i musi być krzesło i przy tym krześle stół. Yy, jak takie coś wam wyjedzie jak o tutaj, to nie martwcie się, można to za pomocą młoteczka ładnie wyrównać, że zniszczyć ten kawałeczek. O, sobie tutaj pofarmimy.
Jak widzicie, już północy minęło. Mm, więc w sumie ja bym już kończył te nagranie. Ja to sobie tutaj jakoś pobuduję jeszcze i widzimy się po prostu w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się cieszycie, że jest coś innego niż Minecraft i że będziecie oglądać tą serię, śledzić ją i, i takie tam pierdołki. Więc o, jak widzicie, tutaj jeszcze nam dropnęło takie coś i po nie pójdę, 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 pójdę. Jeszcze tak fajnie, bo na zakończenie odcinka nam coś dropnęło. E, I wam pokażę, do czego to służy. Znaczy to jest, e, tak, to nam daje plus jeden defense i plus jeden procent movement speeda. I to sobie zakładamy o tutaj. E, czekaj, tu. O tu, dobra. E, czekajcie, tutaj mamy zero defa i teraz mamy jeden, dobra. I tutaj sobie zakładamy takie itemki, one nam tutaj, e, jak widzicie, tutaj widać, jak mamy jakiś temek i też zawsze coś nam dodają, jakieś bonusy, gdzie później różne takie itemki są bardzo przydatne, więc, więc dobra, w sumie ja się z wami... O, kolejny wypadł, wow. Fuck you na N P C-cie. E, dobra. I ten jest na przykład, bym powiedział, że lepszy, ale nie można mieć dwóch naraz założonych, tylko jeden jest trochę taka dupa. Ale dobra, ja się z wami żegnam, więc widzimy się po prostu w następnym odcinku. Papatki!